Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj o bardzo ciekawym zjawisku, wędrującym wąskim gardle. Zapraszam do oglądania. Co jest, jeżeli masz takie poczucie i faktycznie tak się dzieje, że nie masz jednego wąskiego gardła, tylko w zasadzie każdy zasób staje się nagle wąskim gardłem w twojej firmie. Co się dzieje? Oczywiście jest kilka możliwych przyczyn tego zjawiska, ale najczęstszym z nich jest złe zarządzanie partią produkcyjną, ale i też partią transportową. Należy rozróżnić dwie rzeczy. Partia produkcyjna to jest wielkość, ilość sztuk obrabianych bez przestawiania maszyn. No, ma to znaczenie, ponieważ przestawianie maszyn generalnie powoduje straty, no bo nie pracujemy. Nie jest prawdą, albo nie zawsze jest prawdą, ale tak często się uważa. Więc dążymy do tego, żeby minimalizować przestawienia, ba nawet jest metoda SMED, Single Minute Exchange of Die, czyli pojedyncze minuty na przestawienie maszyny, a niektórzy nawet mówią o SS, czyli Single Seconds, czyli pojedyncze sekundy na przestawienie maszyny. To ma sens, niemniej jednak warto się zastanowić nad przyczyną, która powoduje, że nagle wszystkie nasze zasoby stają się takim wąskimi gardłami, czyli wędrującym wąskim gardłem. Co się dzieje? Jeżeli nasza partia transportowa wynosi dokładnie tyle samo, ile wynosi nasza partia produkcyjna, to przed każdą z maszyn co jakiś czas staje ogromna ilość, cała wielkość partii produkcyjnej do wyprodukowania. Więc ono staje się tak jakby wąskim gardłem, ponieważ ono nie wyrabia się. A gdyby tak podzielić partię transportową na mniejsze części, na przykład na pół, albo jeszcze na pół, czyli na 1/4, albo 1/8 i transportować między poszczególnymi zasobami mniejsze partie. Otóż nagle okazało się, że jest to idealne rozwiązanie, które zastosował Automotive w swoim flagowym rozwiązaniu linii produkcyjnej. Partia została podzielona, partia i produkcyjna, i transportowa wynosi dokładnie jedną sztukę. I to działa, ma to sens. Oczywiście musisz sprawdzić, czy to rozwiązanie ma sens u ciebie, ale prawie jestem pewien, mówię prawie, bo czasami tak się nie dzieje, że u ciebie również będzie miało sens, jeżeli doświadczasz zjawiska wędrującego wąskiego gardła.
Bo otóż może się okazać, że jest inna przyczyna, że twoje wąskie gardło się przemieszcza, wynikająca ze zmiany produkt mixu, czyli tego, co zamawiają klienci. Jeżeli tak się dzieje, to niekoniecznie przyczyną źródłową może być zbyt duża partia transportowa. Ale to temat na następnego vloga. Do zobaczenia.